Dopisała frekwencja i pogoda. Szóste dożynki powiatowe w Płazie można zaliczyć do udanych.
Bogaty program i piękna pogoda towarzyszyły obchodom dożynek powiatowych, które w tym roku odbyły się w podchrzanowskiej Płazie. Nic dziwnego, że niedzielne świętowanie i biesiadowanie zakończyło się dopiero po północy, a udział w nim wzięło w sumie kilkaset osób.
Witamy wicewojewodę małopolskiego pana Andrzeja Rodzaka.
Święto plonów rozpoczęło się uroczyście, mszą świętą w kościele pod wezwaniem Podwyższenia Krzyża Świętego. Potem korowód dożynkowy przyszedł na boisko klubu sportowego Tempo Płaza. Gospodarzami dożynek byli Józefa Tekiela, która wspólnie z mężem prowadzi dwuhektarowe gospodarstwo, oraz Jacek Chrząścik, pszczelarz, właściciel pasieki Kamionka w Płazie.
Żeby po prostu można się z tego było utrzymać. A tym bardziej mamy też te anomalie takie pogody.
Choć atmosfera święta plonów była radosna, gospodarze podkreślali, że w dzisiejszych czasach praca w rolnictwie bynajmniej lekka i łatwa nie jest.
No, wszystko trzeba samemu zrobić, jakby nie było. Ciężko się pracuje na roli, o wszystko jest trudno. Także myślę, że no, ciężkie takie czasy dla rolnictwa.
No ciężko, ciężko, ciężko jest. Przy takim no, ilości no, na przykład uli, na przykład ja mam czterdzieści uli, no to, to nie da się z tego wyżyć. To już po prostu muszą być wysokotowarowe pasieki, żeby po prostu można się z tego było utrzymać. A tym bardziej mamy też te anomalie takie pogodowe, że na czasami jest tak, że no, są deszcze czy jakieś coś innego zjawiska, że po prostu no, nie ma tego miodu nawet przez pół roku.
Praca w rolnictwie do łatwych nie należy, ale z pewnością jest doceniana. Przynajmniej przez samorządowców, którzy szanują rolników nie tylko za ich trud, ale i za kultywowanie tradycji.
By dzieci nie zapomniały, że mleko nie jest z kartonu, a chleb nie jest z Biedronki, tylko wymaga wielu trudu i pracy.
W niedzielę ze sceny padło wiele słów podziękowań i uznania dla rolniczej pracy i jej płodów.
Chciałbym serdecznie i gorąco w imieniu samorządu miasta Chrzanowa, obecnych dzisiaj tutaj radnych, pana przewodniczącego rady, podziękować wszystkim rolnikom z powiatu chrzanowskiego, z gminy Chrzanów zwłaszcza, za trud ich i wysiłek na roli. Niewielu ich zostało, ale ci, co są, produkują jeszcze te płody i chwała im za to.
Choć w powiecie chrzanowskim rolników nie pozostało już wielu, o zwyczaju dożynkowych obchodów się tu nie zapomina. I jak dowodzili samorządowcy, słusznie.
Dożynki to bardzo ważne święto. Chcemy w sposób symboliczny, modlitwą, śpiewem, a pewnie i za parę godzin tańcem uhonorować pracę rolnika.
I wkrótce na scenie można było usłyszeć śpiew, zobaczyć ludowe tańce i obejrzeć obrzęd dożynkowy w wykonaniu reprezentacji Stowarzyszenia Emerytów, Rencistów i Inwalidów Relaks w Płazie oraz grupy śpiewaczo-obrzędowej Płazianki Chrzanowskiego Stowarzyszenia Folklorystycznego.
A problemów wiele, trzeba o nich mówić, częściej no i śmielej.
Gdy na scenie występowały ludowe zespoły śpiewacze, z przeciwnej strony płaziańskiego boiska dochodziła rozkoszna woń pieczonych ziemniaków. Sześć ekip stanęło tu w szranki w konkursie na najsmaczniejsze ziemniaki. Każdy piekł te smakołyki według własnego, sprawdzonego przepisu.
Cała zabawa to jest właśnie w tym, nie?
Dużo kopru, yy, może być do tego pietruszka oczywiście, marchew i dajemy jeszcze ser, no cebulę mówiłem, cebula podstawa z ziemniakami, boczek, no i kiełbaska.
No, sól, wegety troszeczkę, pieprzu do smaku, no marchew też. I tak my tutaj właśnie, no nać pietruszki. I tak to przygotowujemy. No i trzeba taki garnek na przykład jak ten na pięćdziesiąt litrów piec około dwóch godzin pomału.
W kwestii tego buraka. Jest tu ten burak czy nie?
Nie, nie dajemy, bo to, to było w Chrzanowie dawniej, jak pamiętam, mamusia opowiada, że to było w ten sposób, że co mieli z biedy do garażu dali, czyli wszystkie takie właśnie rzeczy, które na grządce rosły, czyli tam ziemniaki, buraki, pietrucha i to były te ziemniaki po cabańsku. My tego nie dajemy, bo taki kolor nie, no, nie No to chodzi, no.
W Płazie żyje się dostatnio, więc nie trzeba buraków dawać. Każdy zespół miał swój przepis i swoje tajemnice kulinarne.
Dodajemy troszeczkę słodkiej papryki, żeby kolor dostawał taki brązowy. A to tak delikatnie papryczką posypujemy. A to nie jest dla smaku, tylko dla koloru.
Ale dobry przepis nie stanowi gwarancji kulinarnego sukcesu. Liczy się też doświadczenie. Takich garnków w życiu pan przygotował?
Oho, ho. <laughs>
Jury ziemniaczanego konkursu, w składzie którego zasiadali tym razem dziennikarze, dokonało wyboru, który wcale do łatwych nie należał. Ziemniaki z wszystkich garnków były bowiem wyśmienite. Ostatecznie pierwsze miejsce zajęła Zuzanna Kulczyk z Płazy, która sama przygotowała garnek pieczonych. Drugie miejsce zdobyło Koło Gospodyń Wiejskich z Karniowic, a trzecie Stowarzyszenie Emerytów, Rencistów i Inwalidów Relaks z Płazy. Jury wyróżniło też w konkursie Nasze Psary. Podczas Święta Plonów nie mogło zabraknąć także konkursu na najładniejszy wieniec dożynkowy. Jak powinien wyglądać ten przygotowany zgodnie z tradycją?
Musi przede wszystkim być zrobiony z naturalnych e, plonów, które, prawda, się idzie święcić do kościółka. No i są różne formy, ale tutaj taką najbardziej tradycyjną formą e, to jest ta forma korony. Najbardziej tradycyjne e, wieńce to jednak były mniejsze w formie, ale tutaj pod innymi względami po prostu zachowana jest ta tradycyjność. Wszystkie są przepięknie wykonane, no są też dokonane innowacje, na przykład tak jak wprowadzenie postaci krakowianki.
Wszystkie zgłoszone wieńce spotkały się z dużym uznaniem jurorów.
Bardzo Państwu dziękuję za to, że kultywujecie te tradycje ludowe. Jeszcze raz serdecznie gratuluję za wykonanie wszystkich wieńców. Byliśmy pod dużym wrażeniem.
Decyzją jury przyznano pięć wyróżnień. Za różnorodność technik i użytych materiałów dla zespołu Babicanki, za tradycyjność dla zespołu Karniowianie, za archaiczność formy dla zespołu Macierzanki, za pomysłowość i innowacyjność dla zespołu Mirowianie oraz za bogactwo dekoracji i walory estetyczne dla zespołu Płazianki. Podczas dożynek nie zabrakło także dobrej muzyki w wykonaniu kapeli góralskiej Ciupaga z Łącka, Franciszka Makucha i jego gości oraz zespołu muzycznego Alados Trio, który porwał publiczność do tańca.